Idealny sos boloński zawdzięcza swój smak mieszance typowo włoskich ziół i jest tak gęsty, że nie spływa pod makaron. Potrzebuję następujące składniki. Makaron, najlepiej spaghetti, Fix spaghetti bolognese, Knorr, mięso mielone, starty żółty ser oraz olej. W pierwszej kolejności gotuję makaron zgodnie z przepisem na opakowaniu. Następnie przekładam mięso na rozgrzany olej i smażę je przez około 8 minut. Do miski wlewam szklankę wody i dodaję Fix Knorr. W ten sposób sos otrzyma smak typowych włoskich ziół oraz idealną konsystencję. Kiedy sos się zagotuje, zmniejszam ogień i gotuję całość jeszcze przez 3 minuty, mieszając od czasu do czasu. Gotowy sos przekładam na makaron. Danie można posypać startym serem i świeżą bazylią. Smacznego!